Cześć! Mam wielką przyjemność ogłosić, że piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku rusza Scena Kultury w Kanale. Tego dnia bowiem w, Kobie- w sali kinowej Kobierzyckiego Ośrodka Kultury odbędzie się jej pierwszy koncert. Na współpracę y, przy organizowaniu tego wydarzenia zgodziło się Stowarzyszenie Razem dla Kobierzyc, y, za co jestem bardzo wdzięczny, bo bez stowarzyszenia nie byłoby to teraz możliwe. Ponadto honorowy patronat nad koncertem objął wójt gminy Kobierzyce pan Piotr Kopeć, a realizację, realizacja koncertu współfinansowana będzie z budżetu gminy Kobierzyce, za co również bardzo serdecznie dziękuję. Teraz garść szczegółów. Koncert inauguracyjny zagra zespół Antybiotyka. Bardzo się cieszę, że przyjęli nasze zaproszenie, bowiem jest to zespół niebanalny. W opisie filmu znajdziecie link do ich strony facebookowej, gdzie będziecie mogli zapoznać się, jeśli jeszcze nie znacie, z twórczością zespołu. Ja od siebie powiem, że ich utwory według mnie, zarówno w warstwie tekstowej, jak i muzycznej, wymykają się takim popularnym schematem, a mimo to zespół nie traci na swojej przystępności. Tych, którzy przyjdą na koncert, czeka jeszcze jedna mu- <laughs> muzyczna niespodzianka, ale by mogła niespodzianką pozostać, nic więcej na, na jej temat nie powiem. Wstęp na koncert jest za darmo, bezpłatny, jednak by ze względów organizacyjnych prosimy zgłaszać swój zamiar przybycia. Można to zrobić bardzo prosto, pisząc na stronę facebookową, czy to Antybiotyki, czy stronę facebookową Kultura w Kanale. Jeżeli nie zaanonsujecie swojego przybycia, nie oznacza to, że nie będziecie mogli wejść na koncert, ale wiąże się z takim ryzykiem. Po prostu liczba miejsc jest ograniczona. Dodać jeszcze muszę, że całe wydarzenie będzie rejestrowane audio, wideo. Następnie film opublikowany będzie w serwisie YouTube na kanale Kultura w Kanale. Dlatego przychodząc na koncert jako publiczność zgadzacie się na to, że wasz wizerunek może pojawić się na takim filmie. To chyba wszystko. Jeszcze raz serdecznie zapraszam. piętnastego marca zespół Antybiotyka, godzina osiemnasta, sala kinowa Kobierzyckiego Ośrodka Kultury. Dzięki, cześć!